Połącz naukę ze sportem. W taki sposób Liceum Sportowe Gimbasket zaprasza na Dzień Otwarty. To zachęta dla wszystkich uczniów, którzy myślą już o nowym roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, zwłaszcza uczniów, którzy w tym roku piszą egzamin gimnazjalny i ósmoklasisty, a także dla rodziców, którzy mogą zobaczyć, gdzie chcą uczyć się ich dzieci i jaką ofertę przygotowała szkoła sportowa. Dyrektor liceum Joanna Kościuk tłumaczy, co będzie działo się na dniu otwartym.
Przedstawiamy ofertę szkoły, troszeczkę mówimy o tym, jak wygląda nauka w szkole, jak zbudowana jest siatka godzin. Staramy się wykorzystać pobyt dzieci właśnie na dniu otwartym na tak zwane testy sportowe.
Testy prowadzone są w kilku dyscyplinach, dlatego warto skorzystać.
Są to testy organizowane przez uczniowski klub sportowy, który działa przy szkole i to są testy do dyscyplin, w których szkoła prowadzi szkolenie specjalistyczne, czyli mówimy tutaj o koszykówce, o ratownictwie wodnym i o lekkiej atletyce.
Oczywiście uczniowie, którzy uprawiają inne dyscypliny, także są mile widziani. Co ważne, szkoły są publiczne.
Oprócz Liceum Sportowego Gimbasket mamy również szkołę podstawową UNISPORT. Są to szkoły publiczne dla wszystkich dzieci, przy czym jednym z wymogów na przykład, żeby uprawiać ratownictwo wodne, jest już umiejętność pływania, tak? Uczniowie muszą pływać dość dobrze dwoma stylami.
Ale nie trzeba być od razu sportowym mistrzem, jednak szkoła może takiego mistrza wychować.
Obecny uczeń trzeciej klasy liceum w grudniu został wicemistrzem świata juniorów w ratownictwie wodnym, Mateusz Lis. Jeszcze raz wielkie gratulacje. No, było to rzeczywiście nasze wielki jak gdyby sukces sportowy. No, mamy nadzieję też, że Mateusz dołoży do tego dobrze zdaną maturę już w tym roku, w maju dwa tysiące dziewiętnastego. Także pełnia szczęścia.
Dzień otwarty szesnastego marca od godziny dziesiątej. Liceum Sportowe Gimbasket mieści się przy ulicy Drukarskiej pięćdziesiąt. Koszykarze FutureNet Śląska Wrocław przed fazą play-off będą mierzyć się z najlepszymi ekipami pierwszej ligi. Kalendarz rozgrywek ułożył się tak, że końcówka sezonu zasadniczego to wyłącznie spotkania z zespołami z górnej połówki tabeli. Najbliższy rywal to Astoria Bydgoszcz. Zagra obecny lider z wiceliderem. Trener Śląska Radosław Hyży przypomina sobie pierwsze spotkanie obu ekip.
Znaczy ja pamiętam ten mecz w Bydgoszczy, to był jeden z lepszych naszych spotkań w rundzie chyba pierwszej, a śmiałbym powie- powiedzieć, zaryzykować, że najlepszy nasz mecz w sezonie.
Mecz miał szalone tempo i odpowiednią dramaturgię. Śląsk do przerwy prowadził wysoko, później roztrwonił przewagę, by w końcówce się odbudować i wygrać. Jak będzie teraz? Stawka jest jeszcze wyższa.
Będzie to dla nas ważny mecz i tak samo ważny mecz dla Astorii, dlatego że oni muszą wygrać mecz, żeby zająć pierwsze miejsce. My Wygrywając spotkanie z Astorią możemy się przybliżyć do pierwszego miejsca, czyli, czyli bardzo, bardzo ważny mecz.
Zespół Śląska przeplata dobrą grę we własnej hali ze słabszymi meczami na wyjeździe, a o tym decydują, jak mówi trener, błędy własne.
I lepiej rzucamy u siebie i kibice troszkę pomagają, a na wyjeździe te błędy własne, kiedy, kiedy jest strata, podanie typu, typu, ja to nazywam typu litość, to nie powinno tego być podania, ruchoma zasłona, co, co jest początek akcji, co nie jest to jakieś najważniejsze. To są takie błędy, błędy własne, brak powrotu do obrony.
Zespół Astorii Bydgoszcz to też naprawdę utalentowani i doświadczeni gracze.
To jest dobry zespół. Ja uważam, że, że nazwiskowo to jest najlepszy zespół w pierwszej lidze, ale tak wiemy, że nazwiska nie grają, bo tak samo czy my pojechaliśmy do Kołobrzegu, czy pojechaliśmy do Słupska, nazwiskowo lepiej wyglądaliśmy, a przegraliśmy spotkanie.
Mecz w niedzielę o dziewiętnastej w hali A W F przy Paderewskiego.